Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem przyjechała do nas Kawasaki Eliminator 125. Motor z Niemiec, z rynku niemieckiego, od pierwszego właściciela, odkupiony bezpośrednio przez nas z domu. Tutaj na filmiku wygląda, że ten motor jest w kolorze czerwonym. On jest w pięknym, bordowym malowaniu. Taka wisionka. Motocykl, słuchajcie, w stanie idealnym. Nie mam tutaj żadnych skrupułów, żeby powiedzieć, że to jest egzemplarz wzorcowy, dosłownie. Przebieg tego motocykla jest bardzo znikomy, bo tylko 11 tysięcy kilometrów. Mamy zdjęcia z zakupu tego motocykla w Niemczech. Mogę pokazać, podesłać, nie ma problemu. Przełączniki, zobaczcie, one są po prostu wszystko tu jak nowe. Ja powiem tak, gdyby tu na zegarze było 1000 km, myślę, że jest to realny przebieg dla człowieka do uwierzenia. Zbiornik w środku czyściuteńki, benzyna pływa. Motor, słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj w nocy przyjechał. Komplet kluczy do motocykla, do blokowania. Dodatkowo gdzieś są kluczyki, wiszą do stacyjki. Tutaj i tak samo do stacyjki komplet kluczy do blokowania w główce ramy. Motocykl wzorcowy, nie ma dosłownie na nim ryski, pomimo że tu takie cienie padają, to nie są rysy. Zobaczcie, jak silnik wygląda, zobaczcie, jak ten element wygląda w motocyklu, który ma, słuchajcie, 20, prawie 5 lat. Tabliczka znamionowa jest tutaj, numer WIN, jeżeli chcecie sobie sprawdzić cokolwiek, pokazuję tutaj. To jest wytarcie naturalne od linki, więc tutaj te pytanie od razu uprzedzam. Zobaczcie, linka, jak to wszystko tutaj wygląda. Chromy zawieszenia, po prostu perfekcyjne. Opona przód taka na 99,9, skoro tu jest cypek na samym środku, to myślę, że może nie ma tego nawet 1% zużycia na tej oponie. Chromy na kołach. Zobaczcie, jak zacisk wygląda w motocyklu. Tarcza hamulcowa nominalna, wymiar nominalny, chromy na koła wzorcowe. Oczywiście pewnie gdybym kupił szmatkę polerską, to jeszcze by te szprychy doczyścił, dolizał. Kolektor z przodu wzorcowy. Silnik mega czysty, mega naprawdę zadbany egzemplarz motocykla z racji chociażby swojego wieku. Nic nie było malowane, naprawiane, wymieniane, podmieniane. Motocykl 2 lata pan temu wstawił, mówi, do serwisu i kazał zrobić taki podstawowy, ogólny serwis. Klocki jeszcze z przodu, takie na 50-60%. 2 lata temu zostały zmienione w tym motocyklu opony na zupełnie nowe i zmieniony został napęd w tym motocyklu, który również jest jak nowy. Zobaczcie, tylnie piasta tutaj, to wszystko wzorcowe. Wydech oczywiście fabryczny Kawasaki, bez żadnych wizualnych zmian. Oparcie, eliminator dedykowane do tego motocykla, kanapa nigdzie nie pęknięta, nigdy nie obszywana, nigdzie nie była naprawiana.
Z tej strony napęd Wam pokażę, jest zupełnie, zupełnie nowy. Na samym początku i sam kolor tego napędu, zobaczcie, jak wygląda, świadczy o tym, że jest nówka. Przy okazji obręcz koła też jest nowa. Motocykl wzorcowo utrzymany. Tutaj naklejki wszystkie na swoim miejscu. Nic nie było zdejmowane, nic nie było dodawane. Sakwy do tego motocykla, dekiel silnika z tej strony, te elementy wszystkie, które tam są, od ssania również wzorcowo naprawdę utrzymane. Co tutaj więcej mogę powiedzieć o motocyklu? Chromy idealne. Oczywiście motor, o tu mamy taką zadrapkę, o nie wiem czy uchwycę ją, tu taka, o. Motocykl oczywiście możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera, który przewiezie ten motocykl w każdy region Polski. Koszt transportu to między 650 a 700 zł tego motocykla. Wpłacacie nam zaliczkę powiedzmy 1000 zł, motor umawiamy kuriera, motor zabezpieczamy, pakujemy i jedzie do Was pod wskazany adres. Oglądacie motocykl na miejscu, podejmujecie decyzję, oglądacie oczywiście motor, dokumenty, mówicie tak, to ten motor, który chciałem i płacicie na miejscu za motocykl, rozliczacie się gotówkowo. Także ryzyko wasze jest naprawdę znikome przy zakupie tego motocykla, bo macie go po prostu na podwórku, oceniacie sobie sami stan wizualny tego motocykla, możecie zawołać sobie jakiegoś mechanika od razu, żeby też dla Was obejrzał ten motocykl, jeżeli nie macie jakby tutaj wiedzy na ten temat. I co więcej, motor dzisiaj się pojawi na platformie Otomoto, jak i na OLX-ie. Na Otomoto będzie 35 zdjęć bardzo szczegółowych, na OLX-ie tylko i wyłącznie 5, więc w wyszukiwarce Google wbijcie Otomoto, miejscowość Iława, telefon do nas to 500 134 533 i tam będzie obszerna relacja zdjęciowa tego motocykla. Pod filmikiem, który tutaj tworzę na YouTube, będzie dopisane, że link do ogłoszenia jest poniżej i tam będzie link, w który kliknąć. Otworzy się ogłoszenie tego motocykla, oczywiście jeżeli będzie ono aktualne. Ja gwarantuję, że motocykl jest w wzorcowym, naprawdę wzorcowym stanie. I teraz tak, damy mu ssanie. Tak, w tej pozycji. Damy mu zapłon. I motocykl chodzi. Na ssaniu jest jeszcze, więc niech pochodzi sobie za 2 minuty. W międzyczasie światełka sprawdzimy długie, krótkie, długie. Trąbik, wszystko tutaj działa. No przełączniki, te śrubki, teraz nam tu słońce trochę przeszkadza. Wygląda po prostu, motor wygląda jak z salonu. Dosłownie określenie motocykla, że jest to stan kolekcjonerski, jak najbardziej pasuje. Dodatkowo nowy napęd, nówki opony, przebieg 11 tysięcy. To jest wszystko, to są same atuty tego motocykla i jest to nawet dość duża 125. Śmiem twierdzić, że Virago 125 jest mniejszym egzemplarzem niż ten. Zobaczcie, jak silnik wygląda.
Silnik chodzi bezszelestnie. Samo to, że pan mówi, że ten motor był regularnie u mechanika, odwiedzał mechanika, to co trzeba było na bieżąco robić, to było sprawdzane. Także tutaj motocykl był w dobrych rękach. Dobra, zamkniemy mu ssanie. Dźwignię ssania się zamyka w ten sposób. I już chodzi nam bez ssania. Oczywiście on jest, słuchajcie, jeszcze zimny, więc... Ale już się ładnie wkręca. No chodzi, słuchajcie, no bezszelestnie. Te przełączniki, zobaczcie, one po prostu są jak nowe w tym motocyklu. Ciężko mi tu uchwycić, bo bym musiał go chwileczkę tutaj przestawię go pod innym kątem, ale wam postaram się to wszystko tak jakoś zobrazować fajnie. Czekajcie sekundę. Oh. Zobaczcie, jak przełączniki wyglądają w motocyklu. 2,1 rok, czyli 24 lata motocykl, egzemplarz wzorcowy. Także dzwońcie, pytajcie o tego eliminatora. Mamy w ofercie również inne motocykle. Istnieje u nas oczywiście też system ratalny, więc załatwimy ten system ratalny przez telefon, bez wychodzenia z domu. Także serdecznie zapraszam. Eliminator 125 w kolekcjonerskim dosłownie stanie. Zobaczcie, jak te śrubki tutaj wyglądają, te zielonkawe. No to myślę, że tutaj nie ma wątpliwości, że motor jest w stanie idealnym. Także serdecznie zapraszam. 500 134 533 Eliminator 125 z rynku niemieckiego. Dzięki, pozdrawiam, cześć.